Ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w Agar.io! Dokładnie tak, no i ja jestem Max, dokładnie tak. No i co? Gramy w Agar.io. Dokładnie tak, ale tym razem gramy nie, że wszyscy na siebie, tylko teraz gramy właśnie w Teams, że w czerwonych jest to, albo w tych jest to, albo w tych i się zjadamy nawzajem i kogo więcej, tak. I jak już wszystkich zjemy, to jestem czerwonym i wszystkich zjemy, no to wygrywamy oczywiście. Zjemy jakieś, oczywiście te inne te. Dobra. No to nick, nazwijmy się Myax L I K E S U B Y Cox. Już Cox nie będzie. Max like suby. Dokładnie tak. Super, super, wiem, wiem, wiem. Wiem. Nie no, szybko mnie zabili. Czyli ja jestem w czerwonych, aha. O, to fajnie, on jest mój. On mnie nie może zjeść. Daj masę. Będę twoją orbitą. Daj masę. Daj masę. Dobra, trudno. Trochę więksi, bo właśnie musimy być trochę więksi, bo właśnie, bo to oczywiście to jest ważne. O, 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 o. Jak to mnie zwabili. Jak mnie zwabili. O kurde. O kurde. Dziękuję. O kurde. Dobra. Idziemy. No i co? No i co to można powiedzieć? Pogadamy sobie w takim razie. Dzisiaj temat... Wiecie o czym? Pomyślałem. Temat o szkole. No bo oczywiście ja jestem w czwartej klasie. Kończę już. Teraz będę do piątej szedł. I zdam na pewno. No i mam dobre bardzo oceny. A jakie wy macie? Bo ja mam bardzo dobre oceny, no tam niektóre średnie. Takie nawet. No i co? Takie właśnie średnie to mogą być właśnie potrzebne, bo one są dobre, bo ja mam średnio na średnią. Czyli czwarte na ileś, czyli mogę mieć czerwone z paskiem. Ale chyba tak nie będę miał. Nie wiem, zobaczę, zobaczę, zobaczę. Okaże się, okaże. Nie powiem, że nie. O kurde.
Chyba muszę się rozczłonkować, ale no nie wiem. No dobra, musiałem się rozczłonkować. Muszę dać mojemu koledze masę, żeby trochę miał. Dobra, co tam jeszcze? Co ja skończyłem, że jesteśmy jedną całością, dokładnie tak. No co jeszcze mogę powiedzieć wam na temat szkoły? No co, no. Ja mam dobre oceny, wy nie wiem jakie macie. Macie dobre, na pewno macie dobre, bo wy jesteście kochani i najlepsi. Na pewno. Trzeba przyznać. No i co? Co jeszcze tu mogę powiedzieć, no. Nie, niektórzy są w gimnazjum. Ja nie wiem, jak gimnazjum jest. Ja nie wiem, jak tam sobie poradzę, bo ja dobry to nie jestem. Czy dobry? O, zaraz muszę siadać do matematyki, ojej, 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 mi się nie chce. No dobra, trudno, trudno. Lekcje są bardzo ważne. No i trzeba się uczyć, bo jak się nie uczy, to już jest źle. Naprawdę źle. Naprawdę jest źle, jak się nie uczy. Jesteś taki głupi, nic nie wiesz. Zabił mnie jakiś gościu. Serio. No dobra. Trudno. Teraz zagrałem w Fafa. Może wszyscy na siebie. Czemu nie? No co tu jeszcze pogadać z wami? Pogaduchy, nie? Ja tak nazwę te wszystkie serie. No tak będą zaraz dwa pogaduchy. Znaczy... No bo wiecie, no. To tutaj się tylko gada. No co ja o tej grze powiedzieć, sorry. Nie znacie tą grę, no. No gra się ją tak z taką kulką i rośniesz cały czas. Zbierasz te punkciki i rośniesz, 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 rośniesz. W się daje masę, że trochę tracisz, ale dajesz koledze, a on ci może w jakiejś innej sytuacji ci dać to właśnie. O, widzicie, jakiś się dołączył nowy gracz. No. Fajna, fajna gra. Po prostu wpisujecie na Google Agar.io. No i wyskakuje wam to pierwsze tłumaczenie strony i od razu jak jest strona, to od razu pierwsze to. No i macie już, to wpisujecie nick, tak jak ja zaczynam właśnie, no i tak. Nie. Boże, mogłem dać mu masę trochę, ale dobra. No i co? Gramy dalej.
Aha, i to jak jesteś duży, to cię rozwala, ale jak jesteś mały, to możesz się to wchować, patrzcie. Puszczę i się chowa. I jest, ja tak cały czas mogę stać tego, mogę tak, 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 trochę pozbierać, trochę pozbierać, wrócić. I znowu pozbierać, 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 pozbierać. Troszeczkę, troszeczkę. No dobra, jeszcze tutaj troszeczkę. Czemu nie? Czemu by tak? No właśnie. Tutaj, tutaj troszeczkę, troszeczkę. Nie wiem, czy mi tak bardzo opyla się jeść, bo jestem dobry. W tą grę nie jest aż taki dobry, ale dobry trzeba przyznać, że jest, oczywiście. Jakby, że inaczej. O kurde. Nie, no proszę państwa. No, nie, no, najlepiej rozpocząłem ze świecie. Męski kolorek. Znaczy tak z mojej klasy. Niektórzy mówią o Nokia. O nie, to jest nowa chyba. Tak? Nowa? Czemu go nie zjadł? O kurde. O kurde. O kurde. Proszę chodź. To jest to nowa.
Rezi był. Widzieliście to? Już tak zapatrzyłem. Patrzcie, Rezi. Rezi mnie zjadł. No to głupi Rezi. Ja, taki Rezi jest. Możemy już patrzeć. No i dobra. Komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć. Pozdrawiam, Agiro.